Cześć, siemanko, jestem Meffy i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I jak możecie zobaczyć, mam tutaj dzisiaj drugie krzesło nie bez powodu, ponieważ dzisiaj nagrywamy odcinek z moim bratem Manjomanem!
Dzień dobry.
Którego już mogliście raz zobaczyć na moim kanale, gdy mi się wkradł na kamerkę i ja o tym nie wiedziałem w ogóle. Także dzisiaj nagrywamy z Manjomanem i zagramy dzisiaj challenge w sensie, w którym na początku on będzie grał na myszce, a ja będę grał na klawiaturze i potem się zamienimy, także...
A kto bierze słuchawki?
No ja, bo ja na klawiaturze jestem.
Okej. Okej.
No. Także lecimy do challenge'u. Także jesteśmy już w CS-ie, no i jak widzicie, macie jedną kamerkę tutaj, która jest na nas i drugą tutaj, tu. Jak widzicie, tu macie na naszą klawiaturę i myszkę. I także zaczynamy gierkę.
Accept, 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 accept! Accept, accept, accept.
Accept.
Accept, dobrze. Dobra, a więc <clears throat> jak w familiadzie machamy widzom. Ta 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 ra ta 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 ty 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 trrr. Witamy drużynę. A my byśmy to się pewnie bracia nazywali, ale to jakoś tak lamusiarsko, to jakoś lepiej by musiał być.
Ej, dobra. Czekaj. <laughs>
Witamy drużynę pod nazwą Uśmiechnięci YouTuberzy. Ta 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 ta. Dawaj, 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 dobra.
Dobra.
Sklep.
Kupujesz emeczkę, tak. Dobra. Biegaj.
Granat, granat, granat.
No to... Ty, a nie, to klikam.
No ty... Dawaj, dawaj!
Dobra.
Dobra, ja se z scrollem poradzę, spokojnie. Idziesz tu. Dobra, dobra. <laughs> Nie no!
No wyciągaj emkę!
<laughs> Ale ty mi zmieniasz broń, chłopie, jak ja trzymam, żeby im tasiąć flashbanga, no.
To jest na masz piątkę! <laughs> Tu masz na ten, tu, o, tu.
No na karabin, no to czemu żeś mi na pistolet zmienił, chłopie? Ja biegnę i nagle mam pistolet w ręce.
O, chłopie.
Dobra, i teraz I teraz Szymon w montażu dodaje: jak widzicie, po pierwszej rundzie dogadywaliśmy się słabo.
Nie możesz tak się mylić. Jak widzicie, po pierwszej rundzie dogadywaliśmy się słabo.
Szymon, pamiętaj, że ty grasz pode mnie, więc nie możesz raszować, myśląc, że ja też będę raszować. To ja tam chciałem tylko flashbanga i kurde, taktyczne, wiesz.
Pozycję zajął.
Dobra, lecimy. Czekaj, bo nic nie kupiłem.
No to...
No. O kurde. Coś jeszcze?
Nie, tyle, dobra. I na B.
Rura!
Skacz. Na B, tam!
No to chłopie,
<laughs>
ty kierujesz.
Dobra. Uważaj, bo tu będą pewnie z mida.
No to się wceluj tam.
Na mida, na mida, no. Trzymamy mida, trzymamy mida, ale chłopie, ty stój w miejscu, bo ja z negawa trzymam w rękach. Dobra, powoli, powoli wychylaj, powoli wychylaj, powoli wychylaj.
Ale nie holduj ściany, odsuń trochę. Odsuń trochę.
Powoli wychylaj, powoli idź, no musimy tam iść powoli. Dobra. Dobra.
Na gali masz tam.
Ej no, chłopie.
No, no widziałem,
<laughs> Dobra, parę strzałów ostrzegawczych się przyda. Teraz, Szymon!
Nie, ale z prawej jest, z prawej jest. No.
Nie ma go.
MK tu będzie była, MK. No widzisz go.
Aaaa!
Dobrze!
Dobra, ej.
Przeładuję, przeładuję, czekaj.
Dobra, szybko, że zanim się smoke skończy, Szymon, bo zginiemy. Kurna.
Masz, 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 atakuj, atakuj. No nie.
A ze smoka wychodzisz, chłopie, jeszcze broń przeładowujesz. Ale 55 mu trafi. Aj, kurde.
Ajajaj, ajajaj. Ale ty nie rób.
No to ty chodź lewo, prawo.
Dobra, ej, czekaj, dobra, no skręcaj, no.
Ja zapewne, że ja skręcam, dobra.
Do przodu, no masz tu.
Uważaj, uważaj, uważaj.
No nie w ścianę, nie celuj w ścianę. No tak, tu, dobrze, dobrze.
Ale musisz iść. Gościu jest już za nami. I tak po lewo, po lewo, po lewo, po lewo, po lewo, no.
No. Dobra, no, nie, ale <laughs> stary.
<laughs> Reloadzik, reloadzik, reloadzik. Dobrze. Znowu zdjął.
No, no, skap się tam, patrz, patrz tam, patrz tam, patrz tam.
Dobra, teraz on. Ale to jest. Ale on tu wychyla, to po co mamy się kampić? Nasz gościu poszedł tam tunelami, dobra. Po co mi na nóż zmieniasz? No Boże!
Nie zmieniłem ci na nóż!
Jak jestem z tym i nagle skaczę tak i chłopie, ty masz nóż.
Ty zmieniłeś scrollem, ja nic nie ruszałem.
<laughs> Nie ruszy... Mam... Będzie war. Będzie war. Jak ja ruszyłem scrollem, to jestem głupi, ale wydaje mi się, że tym żeś mi kliknął, chłopie, z przyzwyczajenia.
Dobrze, a więc Manjoman uważa, że kliknąłem mu nóż, gdy szedł na przeciwnika, a więc zobaczmy powtórkę. Tutaj jest chyba moment, poproszę jeszcze raz, poproszę jeszcze raz. Jest ewidentne użycie noża w przypadku Meffiego, także Manjoman miał rację. Możliwe.
Ja sobie poradzę z tymi broniami, no spokojnie. Na lewo, prawo.
No wceluj się tu, wceluj się tu. Masz go.
Ha, dostał, dostał!
Dobrze. Wceluj się tu. No.
Aaaa, dobra, strzał ostrzegawczy. Kto to strzela? To nasz strzela, to nasz.
A dobra, to jest dwóch, to jest dwóch, czekaj, czekaj, bo to jest dwóch.
Kurwa, Szymon!
No ale ty musisz reagować, nie ja.
A no, masz rację.
Brawo!
Yeah!
A no nie, no kurde, wziął nam.
A nie, to nie nasz, dobra.
Ajajaj!
Szymon, znowu przeładowujesz broń i wybiegasz, no.
Nie przeładowuję, teraz się skończyło ammo.
No i przeładowywałeś i wybiegłeś w trakcie, jak się ładowało dopiero.
Ale jak <laughs> ja miałem to...
Musisz poczekać chwilę, no.
Boże! A jak grasz już z Digla, to nie, że ty chłopie widzisz...
<laughs> Ale ja ci powiedziałem, że nie umiem grać z Digla.
Ale nigdy nie graj full auto z Digla.
Ale nie grałem full auto, zabiłem prawie jednego. Dobra, wychodź stąd. Ja nie wiem, całą rundę tu stać jak jakiś...
Uuu!
Wow, yeah! Ej, skąd on wiedział, że tu byłem? Trochę podejrzane, co nie? Idź, sprawdzaj, sprawdzaj.
Jest! Dobrze, dobrze, dobrze.
Wyłaź, szybko pikuj.
Jeszcze jeden.
Pikuj, pikuj.
No strzelaj! Dawaj, dawaj, dawaj. No nie zmieniaj, chłopie.
To ty mi zmieniasz!
Defuse, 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 defuse.
MVP!
Ej! Czekaj, może jeszcze.
MVP!
Poczekaj, poczekaj.
MVP!
Ej, MVP! Chłopie, mistrz.
Easy Florence.
Au, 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 au.
Oj, sorry. Uwaga, o kurwa.
No można widzieć, widzieć, uwaga. Strzelaj, dobrze!
Dawaj drugiego.
Jeszcze raz!
No dawaj, dawaj, no wychylaj, wychylaj.
No, w prawo. To bardziej.
Wszystko widzę, chłopie. O! Dawaj go.
Czekaj, czekaj, stąd tu, stąd tu, stąd tu, no, serio. Ale gra to ty.
Ach!
Ajajaj.
Ach, już klikałem! Już klikałem!
Kurde.
Ja cię kręcę. A już klikałem. Ale on też dobry, musiał mnie widzieć. <clears throat> Dobra, na jump throw na 3.
No. Raz.
3!
Co? <laughs>
<laughs> Taki prank, dobra, dobra, stop! <laughs>
No rzucaj tam, rzucaj tam to.
Gdzie my jesteśmy? Aaaa, cofaj, cofaj, cofaj!
Czemu ty tam nie rzuciłeś?
Nie wiem, kliknąłem, ale się nie rzuciło. Uważaj, idą tu, idą tu.
No, Nejda rzucaj, nejda rzucaj. No spal, dobrze.
Ale kucaj, a nie skacz.
Nie, bo, ale to... Czekaj, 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 nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Co ty robisz, chłop?
Cicho, cicho, no, no nie strzelaj, mówię!
Ale dostaniemy! No co ty robisz?
Ja chcę tu na boksa wyjść i się w tym smoku skampić.
I... O Boże, no. <laughs> I chłopie giniemy. Raz, dwa, trzy.
No masz go tu, strzelaj!
No gdzie strzelaj? No super widzę go.
No z lewej tu masz, lewej, no z lewej mówię!
<laughs> No, ale co ty mówisz?
No chłopie, nie widzisz na tym, na mapce.
No widzę, ale chłopie...
No to tam masz strzelać!
<laughs>
Na sajta wszedł, na sajta wszedł, na sajta wszedł, na sajta wszedł.
No. Aha, tu.
Kurde.
No z dwóch naraz ich wiedziałem, kurde, niedobrze.
No dobra, dwóch jest, to.
Nejdę za... No bo... Liczyłem na to, że ta nasza runda MVP to kurde pobudzi naszych rodaków do walki. Ale jak widać, nic to nie dało. Dawaj Mirage i zamiana. Oj, ja nie wiem, czy ja chcę Mirage. <laughs> Ale dobra, no. Ty się teraz rozgrzesz i jest luzik majonezik, no nie? Z prawej i z lewej, znaczy się!
Celuj!
<laughs>
Jezu!
No, na schodach jest, mówię ci.
No właśnie, nikogo tam nie ma. No idź na ich respa, no.
Mocno ognia!
Brawo! No, <laughs> ale ty się nie ruszaj!
<laughs>
Chłopie.
Nie ruszaj, chłopie, a ja wcześniej strzela się ty tak. Ja jestem wcelowany ty tak. I tak.
No bo to jest tak, że jak ja widzę gościa, to się momentalnie zatrzymuję i ty strzelasz i mu one tapa dajesz. No i...
Słyszę kroki?
No gdzie, ale gdzie?
Po lewej! To nasz, dobra. W tunelu jest, w tunelu jest jeden, w tunelu jest jeden.
<laughs> No idź.
Dawaj! Jest! Patrz okno, patrz okno, okno patrz.
Dobrze! No idź, jak idziesz konektor, to nie mogę patrzeć okna, no!
<laughs> Ale tutaj szedł gościu.
No ale...
<laughs>
Boże, jak ja, ale stary, jak ja idę konektor, to ja nie mogę patrzeć okna, no.
Chłopie, potem mamy dwie pary oczu, żeby patrzeć. <laughs> I tu, i tu. Uwaga, jump throw.
Nie, tu, Tu zejdź z tego. Zejdź z tego. No zejdź.
Nie machaj myszką, chłopie, no.
I teraz patrz, ja, nie no, <laughs> cześć, chłopie, co ty robisz?
No.
Robisz D i jump throw.
B?
D. <laughs> To nie wejdzie. No,
Chłopie, wylądowało na ich spawnie, chłopie, o to chodziło.
ale idź, może siadło.
Dobra, patrz, musisz patrzeć, uwaga.
Wow, no, chłopie.
Dobra, idziemy na B, idziemy na B.
No to idź.
Chwilę w drugą zupełnie stronę.
<laughs> No idź, no wypiknij mu.
Albo nasz...
Jeszcze raz. Patrz, robisz D i jump throw.
No D. Od razu.
Tak. Kurde.
<laughs> Ej, dobra, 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 mit, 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 mit.
Ale musisz od razu, chłopie, robisz D i od razu jump throw.
Ale chłopie, co mi daje D, jak chłopie tam jest obok mnie śmietnik?
No właśnie o to chodzi.
No, dawaj, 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 no rzucaj.
<laughs> Ale...
Kurwa, za wysoko. A patrz no! Chłopie, coś się w niebo patrz.
No. No ja go nie dostaję, no! 85 mu dałem!
P93 on cię zabił.
Raszuj, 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 raszuj. Raszuj, no! No raszuj!
Gdzie? Tu na dół?
No leć! No leć, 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 bo to mamy... O, dobra, brawo. Czekaj. Nejdzik. O kurde. <laughs> Reload, reload. Kucaj! No, wyłaź, wyłaź, wyłaź.
Nie wyłaź właśnie, bo ty żeś tak wcześniej wyłaził i nas zabijali, chłopie. Patrz spawna, patrz spawna.
Chłopie, tampon nas zabił, no. <laughs>
<laughs> Dobra, rzucaj smoka stąd. Tu, jump throw, raz, dwa, trzy. <laughs> Kurde. Ktoś tu chyba nie oglądał poradników Meffiego. Ale movement, ale movement. Uwaga, ustawiasz się tu, patrzysz się na tą kafelkę, odwracasz się, patrzysz się na kafelkę, jump throw! <laughs> No! O Boże.
No biegaj, no ale tak ma być, biegaj. Może siądzie.
Dobra, rzuć sobie jakiegoś flasza. Że idzie!
No!
<laughs>
No chłopie, każesz mi rzucać flasza, no to rzucam.
No bo usłyszałem, że idzie. <laughs> Biegnie, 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 biegnij. Skacz, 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 skacz. A, no chłopie!
No ale no <laughs> wyciągnij, no biegaj!
<laughs>
Chłopie!
Nie, ja ci powiem tak.
Ale ty nie możesz, jak ja mam Negewa i ty no...
Bo ja, ale ja ci, ej, nie, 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 słuchaj, ja robię tak, rzucam flesza, wyjmuję nóż, żeby skoczyć za pudła i ty wyjmujesz Negewa, jak ja chłopie skaczę.
Są wszyscy są...
I machasz.
No bo widziałem gościa i mówi: uwaga, uwaga gościu, uwaga gościu.
No i widziałem trzech innych, to co miałem stać chłopie na open?
Tak.
Jaki mamy tytuł? Mistrz broni, a to dlatego, to dzięki moim unikalnym strategiom.
Mistrz broni, najwięcej zabójstw różną bronią. Tak.
<laughs> Gdyby nie moje unikalne strategie i taktyki, to byś chłopie dostał chłopie przynęta. Chłopie, <laughs> zgin w każdej rundzie, chłopie. <laughs> Dobra, wychodzimy, no nie?
Czekaj, czekaj, jaka tabela?
Aha.
Trzeci.
Trzecie miejsce.
No, a więc widzowie, to by było na tyle, jak to się mówi.
Czekaj, ale nie.
Co dwie ręki to nie jedna.
No nie, no jeszcze nie robisz zakończenia.
A więc widzowie, to było na tyle w tym odcinku, jak to się mówi, co dwie ręki to nie jedna, a jak jedna prawa, druga prawa, chociaż ja grałem lewą. Ten, no, ale kurde, no.
Dokładnie.
<laughs>
Zostawcie łapkę i subuj się z dzwonem, żeby takie fajne takie odcinki z moim bratem Maniomanem was nie ominęły.
Ej, a polecisz mój kanał?
No to zapraszam was na kanał Manjoman do niego.
Jest coś zupełnie z innej beczki niż u Szymona. Jeszcze po angielsku do tego, ale może akurat komuś się spodoba.
No po angielsku tam nagrywa fajny content, także zapraszam do niego. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Elo!
Ta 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 ta.